Spacer obok toru. Proszę Państwa, przedstawiam najnowszy film. Będzie to omawianie sygnalizacji wskaźników znajdujących się przy torze. Pierwszy wskaźnik, jaki tu widzimy, jest wskaźnik W dwadzieścia siedem A. Znajduje się przy obydwu torach, a z lewej strony mamy jego powiększenie. Wskaźnik zmiany prędkości oznacza miejsce zmiany i obowiązującą od tego miejsca największą dozwoloną prędkość drogową dla danej linii kolejowej. Kwadratowa biała tablica z czarną obwódką, a na niej czarna liczba wskazująca największą dozwoloną prędkość drogową określoną w dziesiątkach kilometrów na godzinę. I w naszym przypadku mamy tutaj trzynaście, czyli sto trzydzieści kilometrów na godzinę od tego miejsca pojedzie pociąg. Czyli czoło pociągu, lokomotywa dojeżdżając do tego wskaźnika musi mieć prędkość sto trzydzieści na godzinę, nie większą. Po prawym i lewym torze zbliża się pociąg, ale omówimy dalszy ciąg później. A teraz będzie mowa o wskaźniku W trzynaście. Wskaźnik torowy oznacza, że należy podnieść noże i zamknąć skrzydła pługa odśnieżnego oraz zachować szczególną ostrożność przy pracy podbijarek, oczyszczarek tłucznia i innych maszyn torowych. Czarno-biała krata lub dwie kraty, każda składająca się z dwóch par czarno-białych ukośników umieszczonych jedna nad drugą. Tutaj mamy wskaźnik z jedną parą ukośników. Wskaźnik pojedynczy ustawia się w odległości pięćdziesiąt metrów od osłanianego miejsca z obu stron tego miejsca po każdym torze. Natomiast przeszkody znajdujące się w odległości mniejszej od stu pięćdziesięciu metrów jedna od drugiej powinny być oznaczone jako jedna przeszkoda wskaźnikiem W trzynaście w postaci dwóch krat. To wtedy wiemy, że właśnie te odległości między przeszkodami są mniejsze od stu pięćdziesięciu metrów. Obiektyw kamery kieruje z powrotem na wskaźniki W dwadzieścia siedem A, ale teraz omówimy kilometraż linii i na słupie trakcyjnym mamy kilometraż linii.
Kilometr dwieście dziewięćdziesiąt pięć i trzysta metrów. Minus sześć przecinek jeden oznacza, jakby stał granitowy słupek, to byłby przesunięty o właśnie te minus sześć przecinek jeden metra. A ponieważ na liniach zelektryfikowanych się nie wprowadza słupków granitowych przy torach, a wskaźniki umieszcza się na słupach trakcyjnych z odpowiednią korektą. Tu mamy drugą stronę wskaźnika W dwadzieścia siedem A i pokazuje nam prędkość sto czterdzieści na godzinę. Chodzi tu o prędkość drogową, bo rozkładowe są różne. Na przykład jeden pociąg będzie miał sto, drugi sto trzydzieści, ale drogowej prędkości nie może przekroczyć. W tym wypadku to jest sto czterdzieści na godzinę. Taki pociąg, który mknie z prędkością na przykład sto sześćdziesiąt, no musi tutaj niestety, ale zredukować do stu czterdziestu. I teraz mamy przykład. Zbliża się pociąg, wiemy, że jedzie z prędkością sto czterdzieści na godzinę i zwalnia tutaj do stu trzydziestu. Drugi pociąg jedzie sto trzydzieści na godzinę, ale to jest osobowy, on już hamuje, tej prędkości nie rozwija, ponieważ zbliża się do peronu, przy którym się zatrzyma. Elf Wielkopolskiej Kolei Metropolitalnej wjeżdża w peron na stacji Antoninek. A ja tymczasem udaję się również w peron. I cóż tutaj widzimy? Jest to wskaźnik W cztery, wskaźnik zatrzymania czoła pociągu. Jeszcze tylko spojrzymy na sieć trakcyjną. Jeden jest to konstrukcja wsporcza, dwa izolatory, trzy wysięgnik, cztery lina nośna, pięć wieszak i sześć przewód jezdny. Tak pokrótce mamy przedstawioną sieć trakcyjną. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na kolejny film. Koniec.